To ja, siejący zamęt fajerką na UHC. Ale jak do tego doszło? Już tłumaczę. Przed znerfieniem losowa książka dawała wszystkie enchanty, które teraz widzicie na ekranie. Znajduje się tam również Fire Aspect, więc wykorzystałem to i w połączeniu z mieczem siły było to naprawdę zabójcze połączenie. Jak mi poszło w dalszej części gry? Sami zobaczcie. W piątek o 16 kolejny film z maratonu. Miłego oglądania.
No tam jest full diax już jakiś. <laughs> To nie najlepiej. No chyba że ten full diax może, kurczę, nie ma heala, bo full diax w takiej minucie to jeszcze może nie mieć heala, albo mieć główkę na przykład. To fajny drop by był, jak ja mam fajerkę, to łatwo się wywalić można. Jest też Noivex. Spróbuję może Noivexa podjechać. <laughs> Zobacz, odwrócił się, popatrzył i zaczął uciekać dalej. Wątpię, że trapuje. O kurde. Trochę fail bym powiedział. Dobra, nie ma wody. Dobra, ale sobie weźmie wodę. Tak, wziął sobie. No, okej. <laughs> No też nie chcę się ze mną bić, pomimo że mam gorszego seta, no bo nic mu nie dam, no po prostu heala na siebie stracimy, no. Teraz bardzo dużo ludzi tak serio mega logicznie gra na tym UHC, więc ciężko, ciężko bym powiedział. No dobra, jest jakiś żelak, może jego podjadę, bo żelak to po ficie z fajerki może paść, no ja mówię, G-Heada bardzo bym chciał mieć, żeby w razie W zjeść. Dobra, chce się bić ze mną, to bardzo dobrze. Dobra, dostał dwa hity, trzy. Dobra, hit za hit, dobra. Już nie zje następnego refa, nie dam mu, no. Dokładnie tak jak powiedziałem, mam na 3 G-heady już w sumie. Więc dobrze jest. Full enchantowany jestem teraz przez tego killa. Mam G-heada, którego chciałem. Już go robię. No i w sumie klasa. O, jeszcze tutaj zrobię miecz siły 3, czyli tak jakby SH4. A, nie stać mi, dwa poziomy. To dokopię ten poziom i pójdę się bić. Jeszcze mogę sobie zrobić buty diaksowe, to sobie z chęcią zrobię. Bo czemu by nie? I mamy SH3 miecz siły. O dobra, jest żelak, który na mnie leci. A, gdzieś wpadł. A, dobra, myślałem, że to jakiś traper, ale to chyba był misklik z tym cave'em. Może jeszcze mi się uda tutaj na klina wbić. To będzie dobrze. O, dobra, zabili się. Fajnie. Noivex zabił. Ma 18. Więc ale podniósł główkę. Więc będzie ciężko. Dobra, zjadł refa, zdążył. Niestety, niestety. Ja bym go zdropował dla gaci po prostu, no nie? Chociaż ja teraz mam dla niego buty, on ma dla mnie gacie, więc oboje coś mamy dla siebie, że tak powiem. Dobra, podłoga Julka. Czy ona, czy on w sumie, nie wiem, ona, czy będą chciał się wbić, to nie wiem. Plecy jest żelak, ja się na tego żelaka odwrócę. Bo jego fajnie można było skillować. Uff, jak wystrzelił z armaty! Kolega co strzela. <laughs> Prawdziwy wojownik. Dobra, robię sobie drugą złotą głowę, już mam dwa G-heady. No i co, idę dalej zabijać, nie?
Dobra, jest Dyziu. Ja pojadę Dyzia, bo ma dla mnie banię diaksową. Dyzio będzie uciekał. On to akurat uciekanie wie. Dobra, ale ja mam... Nie mam speedów przecież. Czemu ja go doganiam? Dobra. <laughs> Coż za panika tutaj ze strony Dyzia. Nie wiem, co tu się dzieje. Tu jest... A! Tu jest taka zadymka, ta? Dobra, ja mam strengtha, więc ja go... Może... Nie zabiję go. Główkę dostałem, więc mogę zrobić G-heada, ale zostawię sobie tą główkę, jak musiał jeść samą główkę, żeby G-heada nie marnować. W razie W jedna główka, jak mam dwa G-heady, powinno być git. Dobra. Wbijam w tego w sumie, nie wiem czemu w UNHC wbijam, bo może nie mieć heala. W co wątpię, tak szczerze powiedziawszy, ale... Może. Marefy. No dobra, <laughs> spójrzcie mnie zgiczował w bloku. Superowo. No na HC chyba ma... A, jeszcze mam plecy, tak? Formuła. Dobra, dostał... Och, się przeraził chyba. Bo dużo mu strasznie zabrałem. No teraz to się ze mną nie chce bić nawet. No i tak właśnie wygląda bitka na tym UHC. Jak ktoś cię podjeżdża, dostaje hita i ucieka. O! Co tu się stało? A! Co tu się dzieje? <laughs> Full jak se przebiegł po prostu, taka ona low. Szogi. Dobra, nie wiem, co się odpierdziela. Chyba zegówkę odpalę, widzowie. Dobra, odpalę segówkę. Jakby mieli mnie obić za bardzo. Dobra, Szogi nie da trefa. Tym full diaksem. Dobra, powinien być kill, ta. Jest kill. Dobra, mam główkę. Dojeżdżam UNHC. Formuła zbiera, chce zebrać klatę. No i zbierze ją. Ale to dojechano od razu. Dobra, ja muszę tutaj jakoś go wystrefować, tak żeby dostać hita, bo jest na stręfie. Udało się. Za G-heada. Ale ma dojazd, mega. Zabiję go. Od kolejnego G-heada. Dobra, dostał strzała. Cóż za zadyma, widzowie, cóż za zadyma. Nie mam bloków. Ja bym się musiał cofnąć po tamte itemy. Cofnę się po tamte itemy, cofnę się, to będzie bezpieczne. Dobra, tutaj to leży. A ten już za mną goni, więc muszę szybko te itemy zebrać. Mam, dobra.
Chodź. Dobra. Dostał strefę. Ma motorówki? Czy mi się wydawało? To mi się wydawało, ale dobra, on powinien teraz zginąć. Jak nie ma główek. Dobra, no nie zginie jednak. Jednak miał główkę, dobra, zjadł. To dobrze, dla mnie. Ma 16. A, dobra, dostałem kryta. Jak tak będzie grał, to może mnie nawet zabić, tak szczerze, bo nie lubię takiej gry, nienawidzę. Zresztą tak czasami gram, ale to jest mega rzadkie i na pewno nie <laughs> tak jak ten ziomek, że cały czas rodkrytuje, tylko jeden rodkryt. Dobra, Jerefa. Lag serwera był. Dobra. Nie ma wody już. Nie ma wody, nie ma wody, nie ma wody. Teraz podjazd. Nie podniósł jej chyba. Nie powinien jej podnieść, był za daleko. Ale ja się potykam jak bambol. Dobra, miał tą wodę. I kolejnego refa je. Dobra, ja wiem, czy go dojeżdżam. Do końca go. Dobra, już musiałem, bo już się tak wkurzyłem, widzowie. Tyle tych refów zjadł. O, dobra, wszystkie typeczki się nagle zleciały tutaj, gdy ja sobie itemki ogarniałem. Ja bym mógł niby SK4 siły zrobić, ale to na pewno dużo poziomie będzie kosztowało. Więc no raczej nie teraz. Raczej teraz jeszcze spróbuję kogoś zabić. Dobra, tu jest Noiwex, podjadę go może. On będzie uciekał, bo ma pewnie słabsze itemy niż ja. Próbuję go tu hitnąć. Nie uda mi się to. No, chciałem to powiedzieć, że właśnie mi się nie uda. O, tu kolejny typek. O. Ktoś ma fajnego seta. Fajnie by mógł dropnąć. Ten ziomek we mnie wbija, nie wiem po co, Michał. Naprawdę, to co robisz nie jest mocne. Dobra, tutaj jakaś zadymka jest niesamowita. Michał nie ma wody. Lecę po Michała, tylko że no... A, tutaj taka sytuacja, tak? Mam rozumieć. Ja bym tutaj wszystko sklinował, to by było mega zajebiście. Nie wiem, czy się uda. Dobra, idę tutaj, bo tutaj się leją. Dobra. Ile on ma? 9, 2. Zabiłem. Nie wiem, co tu się dzieje. Zbieram itemki. Nie, gdzie? Kolega, kolega, kolega. Prosimy tutaj spokój. Ja to itemki muszę zebrać. Diaksowe oczywiście. Złoto. Dobra. Będę mógł zrobić sobie kolejnego fusiona przez to. Dobra, tu jest ten ziomek. Spróbuję może jeszcze go podjechać teraz. Póki jest jeszcze minuta do tego, do deathmatchu. No, pff, jak się zablokował w ogóle, trochę unlucky. Dobra, o, dobra, to było mocne, przyznam. Fajna, fajna dwuhituwa. No a teraz już nie masz szans, kolego. Dobra. Jeszcze szybko sobie może... Oj, wyrzuciłem jabłka. Niestety. Nie zdążę zebrać, nie? Niestety. Tu jeszcze jakiś ziomek w ogóle przyszedł, a to Noiwex. Mnie uderzył. To ja mu... O! Ach, no nie, mu nie oddam. Wróciłem jabłka. Unlucky. Ja sobie szybko zbiorę te jabłka. Żeby mieć. I zrobię sobie chyba Fusiona, wiecie? Tak, zrobię sobie Fusiona, bo mam praktycznie wszystkie itemy na niego potrzebne. Buty sobie tylko wymienię. O, tak zrobimy. Mam drugiego Fusiona. O, jeszcze border mnie dojeżdża, super. Dobra, i co wypadnie? Bania, okej, super. Bieżnik wygląda, jakby chciał oddać mi itemy.
W sumie ma loła i nie ma refu, bo z ostatniego, więc ja na niego szybko lecę. No, daje mi itemy, nie wiadomo po co. Chłopie, nie chcę itemów pod widza. A, jeszcze ten ziomek go zabił, Julka. Dobra, szybko podjazd Julkę, Julka też zdropowała, no nie wiem, zapomniałem, czy to jest chłop czy baba. <laughs> Możesz mordo napisać, czy jesteś chłopem czy dziewczyną w komentarzu. No dobra, ja zaraz będę kogoś chyba jeszcze podjeżdżał, ewentualnie skrzynki szybko polutuję. Jak właśnie widzicie, na moje nieszczęście Śniegu dostał laga, no i nie zobaczyłem tego, więc Noivex wykorzystał tę sytuację i poszedł go zabić. Aha! Śniegu miał laga. <laughs> Będzie on z Noivexem. O, cyknął perłę za mnie, fajnie. <laughs> Dobra. Pyk. Zjadł G-heada. Niemiło. Też będę musiał zjeść. Dobra, sobie zjem. Pyk. Dobra, już mamy rzymską klatkę, zjem sobie kolejną główkę. Nie wiem, czy on to... Ma jeszcze G-heady. Zjadł jeszcze ma, więc trzeba uważać ostro na kopcia. Zjem kolejną główkę. Dobra, musi kolejnego zaraz odpalić. Odpalił i jeszcze ma. Czyli G-headu, czyli ten musiał polizać heady. Znaczy G-heady w sumie. Jeszcze perły ma. Też trzeba brać pod uwagę. Tylko ciekawe, jak stoi z setem. To, że widzę, tak się nie odzywam teraz, ale no, sytuacja jest mega ciężka, <laughs> jak widzicie. Dobra, bania upadła. Dobra, i zdropowaliśmy go.